Cześć, ja jestem Kasiulcia, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Siedmiu Grzechów Głównych. Mamy dzisiaj 16 grudnia i wita nas Yasin przed domem, wrócił właśnie ze spotkania wczorajszego z Ezrą. Znaczy wczorajszego z odcinka, ale dzisiejszego w Simsach, bo jest nadal ten sam dzień, jakby kontynuacja, 15 godzina. I słuchajcie, chciałam się tutaj z Wami podzielić pewną informacją. Zaczęłam się zastanawiać, co jeszcze muszę zrobić, żeby, wiecie, pozytywnie ukończyć wyzwanie tego pokolenia. No i mamy tutaj te przez przypadek kliknięte trzy pozytywne cechy i mówię, ja pierdzielę, przecież ja tego nie zrobię. Patrzę na te dziewczyny, co one tutaj mają. No mówię, dobra, Hailey odpowiedzialność, mówię, coś się może da zrobić. Patrzę na Selenę, mówię, Selena, okej, odpowiedzialność już super, no kurde, mówię, trochę mało czasu do ich urodzin, ale tak naprawdę my musimy aż do młodego dorosłego, tak? Te trzy pozytywne cechy to ma być młode dorosłe, które wkracza jakby, tak? Które osiąga wiek młodego dorosłego, tak? Więc mówię, dobra, całe nastoletnie czas jeszcze mają, żeby osiągnąć. I co się dzieje dalej? Wchodzę sobie w takiego Jasina, niepozorny chłopak, zjeżdżam sobie na dół, manierę na maksa, odpowiedzialność na maksa, empatia na maksa, rozstrzyganie konfliktów, no już bardzo wysoko, kontrolowanie emocji rośnie. Także moi drodzy, my mamy to zaliczone. My się nie musimy tym w ogóle przejmować, także jestem tak szczęśliwa, że nie zdajecie sobie sprawę. Więc dzisiaj skupimy się na wbiciu 10. poziomu wychowawczych u Kimberly, potem tego mega rodzica ogarniemy, zobaczymy, o co tu chodzi i będzie już tak ostatni poziom prawdopodobnie. Niech ja tylko zobaczę, co tam... A nie, to już jest ostatni poziom i będzie to wykonane. Także super rewelacja, więc super bardzo się cieszę. Okej, następna rzecz, co chciałam wam powiedzieć, Yasin. Yasin musi jak najszybciej sprawdzić skrzynkę, bo mamy pałkę tą w górze, więc być może mamy już odpowiedź z uniwersytetu. Jak to sylabować? Uniwersytetu? Uniwersytetu? No nieważne, w każdym razie ze szkoły. Także zobaczymy, no być może to jest ze szkoły, a być może nie. Nie mogę się dzisiaj wysłowić, wybaczcie mi, ale miałam trochę nerwowy poranek. Okej, zabrał już wszystko ze swojej skrzynki, świetna muzyka, zimowe, tak. Czekajcie, tu dzwoni telefon. Co u ciebie, słuchajcie, wszystko w porządku? Babka dzwoni, słuchajcie, do zięcia. Oczywiście, że tak. Yasin, gdzie jest ta poczta? Co to było w tej poczcie? Coś on dostał? Figurki? Figurki? No nie dostał tych ze szkoły informacji. A możemy na przykład na komputerze sprawdzić status rekrutacji? Prawdopodobnie możemy. Jest, także niech on sobie zobaczy. O, Selena sobie zmywa. Selena, pozmywaj ładnie, posprzątaj w chałupie. Hailey tutaj chyba tańczyła. Trzeba dać kotu? Nie trzeba dać kotu, więc to jest dobre. Idzie Selena teraz robić syf, żeby tutaj w przyrodzie była równowaga.
Jasin sobie sprawdzi, widzę, że to trochę potrwa. Mamy też, słuchajcie, kalendarz i nowe informacje w kalendarzu. Jutro są ojca urodziny i być może zrobimy sobie to w tym odcinku. Zobaczymy, jak starczy czasu, bo tak jak wam mówiłam wczoraj, nie chcę, żeby te odcinki były za długie. Zobaczymy, jak nam starczy czasu, to zrobimy sobie dzisiaj urodziny, a jak nie, to dzisiaj sobie pogramy, a jutro zrobimy urodziny starego i chciałam zorganizować tutaj nie święto, wydarzenie dla starego, tak? Chciałam kliknąć urodziny, patrz, dalej, jubilat i nie ma tutaj po prostu Brandona. Być może dlatego, że jest w pracy. Zobaczymy, jak wróci, czy da się to zrobić, jak nie, no to lipa. Chciałabym, żeby on miał swoje urodziny w jakimś może miejscu publicznym, może w jakiejś kawiarni, może w jakimś barze, coś, co mam gdzieś na mapie. Nie wiem, co tam mam, zobaczymy. Następna rzecz. Wyjazd z rodziną zaplanowałam na piątek. Weźmiemy urlop, wszyscy ze szkoły, z pracy i pojedziemy gdzieś. Muszę zobaczyć, co mamy w tych światach takich, wiecie, urlopowych. Może pojedziemy, wiecie, do tej jedynego takiego zimowego... Nie, mam pomysł, możemy pojechać do tego, na narty. Przecież ten dodatek był, ja zapomniałam zupełnie. Ta góra Komorebi i to wszystko. Tam pojedziemy, narty jakieś tam są, nie wiem, nigdy tego nie robiłam tak szczerze, więc pierwszy raz będę tam klikać, ale pojedziemy sobie tam. Tak, na to wpadłam teraz i to zrobimy. Następna sprawa, sobota, coś zaplanowałam? Nie, ale zaplanowałam nabożeństwo niedzielne na niedzielę. Mam nadzieję, że teraz nie odkliknę tego, nie usunę i że to będzie. No i zaplanowałam też przyjęcie urodzinowe dziewczynek w niedzielę, bo dziewczyny będą już nastolatkami, także no nie wiem, za parę odcinków dosłownie będą dziewczyny nastolatkami, jestem mega ciekawa, jak będą wyglądać. I zaplanowałam im przyjęcie w jakimś parku piratów. Kiedyś gdzieś to wstawiłam, na pewno w jakimś odcinku było, nie wiem czy nie, jeszcze za czasów Lilki. Tam były przecież małe chyba trójka małych dzieci, czy czwórka, już nie pamiętam, bliźniaki na pewno jakieś były. I chyba tam sobie, no tak bliźniaki były, bo Ariana i jej siostra i chyba jeszcze dwóch braci, nie pamiętam. W każdym razie tam był taki właśnie wielki statek piratów i tak dalej i ja to gdzieś z galerii pobrałam i zobaczyłam, że to nadal stoi, bo czemu miałoby nie stać i tam zrobimy sobie przyjęcie urodzinowe dziewczynek. Zaprosiłam kilka osób. Czy można sprawdzić, kogo zaprosiłam? Chyba można, 7 osób. Babcia, bo to matką zapraszałam, więc nie mogłam wszystkich zaprosić, nie mogłam tych kolegów z placu zabaw i tak dalej, no niestety. Babcię zaprosiłam, aha, no nie zobaczymy, bo jestem teraz Jasinem. W każdym razie z takich obcych osób, że tak powiem, no to jest tylko Shaila. Babcia, wujkowie i takie tam osoby. Także pojedziemy, ale teraz myślę, że nie wybrałam rodziny naszej, to jak my pojedziemy bez rodziny? Chyba będę musiała matko jeszcze poklikać naszą całą rodzinkę, żeby tam wszyscy się znaleźli. Wzięłam jednego żywieniowca, miksologa i artystę scenicznego. Także zobaczymy, jak to będzie. I to wszystko. Tutaj jeszcze widzimy, że we wtorek urodziny Jasina, no i w środę urodziny Kimberly. I przy okazji właśnie Jasina W komentarzach pojawiły się pytania, co będzie po śmierci Massimo, co się stanie z pieniędzmi. I stwierdziłam, że, znaczy nie ja, Massimo stwierdził, że swoje pieniądze, dużą część też dostanie jego żona, wiadomo, ale część Yasin swoją dostanie, kiedy ukończy studia dopiero. Żeby, wiecie, nie odbija mu palma, jak on skończy studia, dostanie swoje pieniądze, będzie mógł sobie kupić dom, zainwestować w firmę, cokolwiek będzie chciał robić, to będą jego pieniądze. Okej, wniosek jest rozpatrywany. No to fajnie, no to powodzenia w życiu. A ty, moja miła, wiesz co, ty musisz robić swój stolik i obrazki, także lecimy na górę, żeby ona robiła te obrazki. Tutaj podejdź. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Angelika mówiła coś w komentarzach odnośnie królika, że obserwatorzy na króliku są zaznaczeni na górze i to prawda, więc już sprawdźmy. 256 obserwujących ma Yasin. Także bardzo fajnie. Ezra, nie musisz śmiać się z moich żartów, bo śmieję się też za ciebie. Słodko. Dobra, także Selenka, moja droga, rysuj. Co ty masz narysowane? Ja muszę zobaczyć, ile ty masz. Dwa, czyli masz ludzi chyba, tak? To są? Ludzie i to kształty, czyli teraz będziemy rysować pojazd. Skończymy i będzie super, może się wbije ta 10. poziom. Natomiast ty, moja droga, te drabinki nieszczęsne, ja muszę na plac zabaw dzisiaj, no i motoryczny 10. poziom. Także siadaj tu, jesteś głodna? No życie, potem zjesz i nawalasz mi ćwiczenie na klawiaturze. Jak rodzice wrócą z pracy, o 17 chyba Kim wraca, no to dziewczynki sobie pojadą na plac zabaw na szybko, żeby, wiecie, zrobić te drabinki. Albo sama Hailey pojedzie ze swoim kolegą, przecież nie musi wszędzie Seleny ciągać, Selena będzie sobie rysować. Poza tym nie wiem, czy ona by miała ochotę. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te nasze tu obrazki tworzone przez Selenę, świąteczne, super. To i cała ściana tych obrazków. Tutaj są te, które Selena rysuje, kształty swoje. No i tak to wygląda. Czy nasza matka dzisiaj dostanie awans? O nie, zostajesz po godzinach. Pracujesz po godzinach, niestety. <laughs> Musisz dostać dzisiaj awans. A co ty masz w ogóle? A, no tak, bo to będzie 10. poziom, będzie super, będzie to skończone. Jeśli chodzi o Brandona, no to nie będziemy chyba się skupiać na nim, bo my nie musimy w naszym wyzwaniu go doprowadzić do szczytu kariery, tylko naszą dziedziczkę. Więc spoko, fajnie jakby to było, ale nie musi to być. O kurde, coś nad nią wybuchło. Co to wybuchło? Nie zwróciłam uwagi. Skończyłaś ten obrazek? No prawie skończyłaś. Dziewczyny by chciały obiad. O, do ojca dzwonią. Kto dzwoni? Ten lekarz. Nigdy mi nie odpisałeś. Nie jestem już dla ciebie zbyt wystarczający? Nie. Gościu, odstąp od nas. Yasin, mój drogi, proszę ciebie, żebyś podszedł tu.
I coś trzeba posprzątać? Nie trzeba. Trzeba wyrzucić jakieś zepsute jedzenie pewnie. Nie trzeba. A co mamy w lodówce? Tort dla ojca, super. Tego kurczaka 3 porcje, 6 porcji i ta pizza. Wiesz co, jako że jesteś bardzo zainspirowany, a lubisz gotować, to może podasz po prostu kolację dzisiaj. Pierogi z warzywami sobie zrób. No i nie wiem, dlaczego jesteś w stroju tego zimowym, nie pregnancy, tylko dresser. Zmienię tobie strój, bo jest tu ciepło w tym domu. Mamy termostat, o, czerwona bluza. Mega uroczo. Ja muszę, słuchajcie, tak zrobić, bo wtedy mi gra mniej laguje. To jest patent od was. Kolejna sprawa, właśnie zapomniałam. 2 albo i nawet 3 osoby wysłały mi przepis, jak... Matko, jak tu laguje, co jest z tą grą dzisiaj? Wysłały mi przepis, jak pozbyć się ceceków z tych wszystkich naszych mieszkańców przez program Sims 4 Studio. I ja to zrobiłam przed grą, więc zobaczymy, czy faktycznie to podziała i czy nasi tutaj mieszkańcy naokoło już nie będą w znakach zapytania w dziwnych modach. Także jeżeli to podziała, to będę bardzo, ale to bardzo szczęśliwa. Co się dzieje na lodowisku? Sprawdźmy, czy ktoś z was ma ceceki. Ej, wygląda jakby nie mieli. A kto to? Vanessa Harris, skąd ja ciebie znam? Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że jest tobie trochę zimno w głowę i w ciało, ale no okej, to jest twój wybór. Wolny kraj, wolny świat. Nie! Zostawiaj to! Odkładaj jedzenie. Wiem, że jesteś super głodna, ale Jasin tu się stara, robi wam pierogi z warzywami. Właśnie zrobił. Także odstaw i wykaż tutaj odrobinę sympatii do brata. Weź sobie porcję. Czy ty jesteś głodny? Też jesteś głodny, to też weź sobie porcję i ty, moja droga, też tutaj chodź, weźmiesz porcję, wszyscy sobie... Ło, kuźwa, ale ma skille, widzieliście? Jak się teleportował od razu siadając tu? No nieźle. Czemu wy tu ciągle siadacie do jedzenia? To jest jakieś po prostu nawiedzone miejsce. Wszyscy sobie tutaj w dużym pokoju będą jeść. Wydaje mi się, wiecie co, że tutaj to miejsce jest jakoś źle zrobione, że oni z tego stołu nie korzystają. Ja nie wiem, czy ja przed świętami tego nie zmienię. Wiem, że mówiliście o tym, żeby tej platformy nie usuwać, ale ja coraz bardziej zastanawiam się nad wypieprzeniem tych ścian, przynajmniej tej ściany, tych drzwi, tej platformy. Nie wiem, jakoś ten stół przesunąć, żeby po prostu on był bardziej funkcjonalny, bo tu po prostu ludzie nie dołażą, tu jest za mało miejsca. No i myślę, że przed świętami to zrobię, bo jednak potem będzie Wigilia i to wszystko, a ty sobie tańczysz i chcesz wygłupiać się z nią. O, słodko. Ty weź pozmywaj te rzeczy. Chciałam, żebyś ty wyniosła swoje naczynia z kieszeni, ale tego nie zrobiłaś. Nie wiem, gdzie są te naczynia. Patrzcie, jak się wygłupiają, ten ją za głowę trzyma. O, i się trochę wkurzyli na siebie. Ale chyba ogólnie pozytywnie. Matka jest po godzinach w pracy. O matko, negatywne kłótnie, jak się szturchają. Matka, wracaj do domu!
No. Normalnie. Już wróć do domu mi. Dobra, no to co? No to ja biorę Hayley pod pachę, tylko niech ona siku zrobi i ja lecę na plac zabaw, chyba że tu gdzieś jest plac zabaw. Bierzemy tego naszego funfla, koleżkę. Nie ma tu placu zabaw. Bierzemy naszego koleżkę i idziemy na plac zabaw, na drabinki. Zrobimy sobie drabinki. To jest psiku. Zrobimy sobie drabinki koniecznie i pogadamy z tym naszym koleżką. Boże, jaka śnieżyca. Za chwilę nam park zamknął. Jesteśmy, słuchajcie, w tym parku pieskim niedaleko naszej babci domu, więc być może potem zajdziemy, zobaczymy, jak tam czasu starczy. Z nami jest nasz ulubiony koleżka, który nazywa się D'Angelo. Rozmawia o planowaniu, ale zaprosiliśmy też tego takiego, z którym się średnio lubimy. Jednak widzę, że on zniknął. Naprawdę? Teraz jest śnieżyca? O, zamieć śnieżna, ja muszę drabinki zrobić. Dobra, poświęcamy życie, bawmy się, najwyżej nie zapiszemy gry, jak coś się stanie. No najgorzej, o Boże, się wyglebiłaś. Trudno, trudno. Musimy pokonać drabinki 3 razy. Zobaczmy, czy to się uda. Raz. Ale spotkanie, słucha. O, awans mamy! Szefowa działu, Boże, jak pięknie. Aha, z 390 na godzinę, 115 po prostu dodatkowo pewnie w różnicy od ostatnich zarobków. Plus bonus 1700, pokój jakiś, legendarna wytrzymałość. Co to jest? Jakaś cecha pewnie. No i mamy co? Od poniedziałku do czwartku, od 10 do 17, 8 dni wolnych, także Kimberly jest po prostu panią życia w tym momencie. Zobaczmy tą cechę, legendarna wytrzymałość. Ci Simowie poznali sekret zachowywania energii nawet wtedy, gdy biurowy czajnik z kawą jest pusty. Ich poziom energii spada wolniej niż u innych Simów. W ogóle Kimberly jest tak dowalona. Patrzcie, ona ma dobre maniery, szczęśliwe małe dziecko. Mentorka, charyzmatyczna wokalistka, domowniczka, no to wiadomo. Obawa przed, no to nie żyłka handlowa, no po prostu cudownie. Ona trochę tego ma. Ciekawe, czy mamy jeszcze jakieś punkty, żeby sobie coś wziąć. Później to sprawdzę, bo to teraz nie jest najważniejsze. Najważniejsze, żeby dziecko nam pokonało 3 razy drabinki, przy tym nie zabijając się. O właśnie. Dawaj! Hayley, czego wisisz? Ty masz pokonać. Dobrze, dobrze. Dobrze, udało się. Jeszcze raz. Mamy to. O matko, 3 razy. Dobra, dobra, jest. 10. poziom motoryczny. Czy nadal jest zamieć śnieżna? Sprawdźmy to. Nadal jest zamieć śnieżna. Ale państwo tutaj widzę w szachy gracie i wam nie przeszkadza żadna zamieć śnieżna. No to fajnie. Hayley, skoro już tutaj jesteś, to chodź tu. Baw się w piratów. Zobaczmy, czy dasz radę w tą zamieć się bawić. To wtedy też rosną ci te motoryczne. Mam nadzieję, że ona nie zachoruje mi. Aha, kolejna ważna bardzo sprawa. A co to?
Już późno, trzeba spać. Chyba sobie żartujesz, jest 19:30. Nawet jak na dziecko to jeszcze wczesna godzina. Słuchajcie, kolejna sprawa. Pamiętacie, że mówiłam wam, że mega mnie irytują te choroby, że to już jest za dużo. Wy w komentarzach też pisaliście, że to już jest irytujące i że was też to irytuje. I ktoś, nie pamiętam, czy nawet nie Angelika, napisała mi, jak temu zapobiec. Wystarczy, że z folderu Slice of Life wyjmiecie zakładkę folder Health i plik Health. Po prostu wszystko, co... Jezu, wszyscy zaraz do mnie piszą, jak ja nie mam czasu. Wszystkie te dwie rzeczy, które są związane ze zdrowiem i prawdopodobnie te choroby nie będą działać. Właśnie to sprawdzam, na razie nikt nie jest chory, a inne rzeczy ze Slice of Life działają, jak te osobowości i tak dalej. Także być może, słuchajcie, mamy rozwiązanie problemu i możemy grać sobie Slice of Life. Nie chcę zapisać. Slice of Life dalej. Dobra, ty sobie tutaj rób. Matka, zadbaj o siebie. Czy ty byś mogła tutaj rozwijać umiejętności? O kurde, chciałam jej dać, wiecie co, żeby ona rozwijała umiejętności wychowawcze, ale nie da się. Także wracamy do domu i zajmiemy się matką, żeby ona była wychowawcza, no i ty, żebyś była motoryczna, a Selena, żeby była <laughs> kreatywna. Także taki bardzo interesujący odcinek dzisiaj przed nami, ale nie martwcie się, jutro będzie ciekawszy, bo jutro jest kolejne przyjęcie u Katarzyny. Oby nikt nie umarł, oby nikt po prostu, nic się nie wydarzyło dziwnego. W ogóle możecie napisać mi, czy lubicie te Simsmasy, czy fajnie wam się ogląda w ogóle, czy czekacie na nie, bo wyświetlenia są bardzo słabiutkie, takie jak, no nie wiem, przy jakichś najmniej popularnych moich seriach kiedyś, z jakichś innych gier, czy nie wiem, z Simsów powiedzmy 2, czy tam coś. Także zastanawiam się, czy w ogóle jakby wam się tutaj podoba ze mną. Dobra, weźcie, możecie mi oczywiście napisać. Jest kolejny obrazek, więc tu podejdź i rysuj znowuż potwora tym razem. Ty siadasz i uczysz się motorycznych, a matka ulubiona, nie, ty się nie uczysz motorycznych. Ty, moja droga, wiesz co robisz? Robisz projekt, proszę bardzo. Nie mamy miejsca w domu, żeby projekt postawić chyba, wiecie? Niech ja zobaczę, bo wtedy matka będzie się jak najlepiej uczyła. Tu postawmy. Matka będzie się jak najlepiej uczyła, wiecie, oj, wychowawczych. No sorry, naprawdę dzisiaj jestem tak zakręcona, że nie zdajecie sobie sprawy. Oj, jedzenie stoi, żeby się nam nie zepsuło. Chodźcie, dziewczyny, zobaczymy, czy mamuśka będzie w stanie pomóc ci przy projekcie. Czy ma tutaj miejsce? Ma miejsce, jak najbardziej. Ten tańczy na górze. Dziewczyny sobie tutaj się uczą, jak was obrócić. Znaczy się uczą, robią projekt. Ja bym chciała zdjęcie, bo wiecie. Dobra, porobione. Mamuśka, jak twoje Co tak mało? Czego ty się uczysz?
Czego ty się uczysz? Malowania? A nie wychowawczych? No weźcie. Opiekując się dziećmi, rozmawiając z innymi rodzicami i pogłębiając wiedzę na komputerze. To nie jest to! Ja zwariuję, matka wypadł. Ojciec jest rozgniewany, bo utracił kontrolę. Wykonał świetną robotę, fajnie. Także niestety matka, ale ty pogłębiać wiedzę idziesz na komputerze z innymi rodzicami. Więcej sieć, fora dla rodziców. A Jasin, no Jasin, ty żyj swoim życiem, nie muszę się tobą chyba już zajmować. Ty sobie porób swoje rzeczy, bo tak naprawdę czekamy tylko, aż napiszą ze studiów do ciebie, że cię przyjmują lub nie, ale raczej chyba tak. Prawdopodobnie rysujemy teraz ostatni kształt, tak, zgadza się. Jak Selena to narysuje, to będziemy mogli tutaj już sobie to odhaczyć, w sensie samo się odhaczy i poziom zostanie nam kreatywny na 10. Kimberly doświadczyła dziś mnóstwa, że a dobra, tam pierdzielicie. Głupoty. I to już będzie ostatni, będzie spełniona aspiracja, a ty będziesz miała spełnioną aspirację, jak też zdobędziesz poziom, także w sumie fajnie nam wyszło, fajnie nam wyszło. Jasin tylko troszeczkę gorzej, bo Jasin tutaj no nie ma za bardzo co robić, póki nie zostanie studentem, no chłopak, także musimy poczekać. Szkoła jest głupia, akurat Jasin by tak nigdy nie powiedział chyba. Szkoła uczy wielu ważnych rzeczy. Okej. Mamuśka, jak tam twoje uczenie się? Czemu siedzisz? O, nie możesz przeglądać, zbyt sfrustrowana innymi rodzicami. No dobra, no to kupmy książkę, zobaczmy, czy możemy się z książki. Kup książki. Nic się nie uczy, słuchaj. A, no nie, no czyta, ale się chyba nic nie uczy. Chyba że dopiero po przeczytaniu to klapnie, że to będzie nauczone. Zaraz ja to sprawdzę. A gdybyśmy tutaj wychowawcze na przykład dali naucz słowa przepraszam. Ja wiem, że Selena idziesz spać, ale poczekaj chwilę, ja muszę to sprawdzić jak najszybciej, bo ta książka nie dała nam nic pożytecznego, ale przy okazji możemy sobie sprawdzić, jak tam Selena. O, Selena wypełniona, teraz tylko musimy 10. poziom dobić, kolejny rysunek wykonany, także przywieźmy go, już tu zaraz zabraknie nam miejsca na te rysunki Seleny, <laughs> ale ogólnie fajnie to wygląda, jak cały pokój jest tak zagospodarowany i tak spersonalizowany, jeśli chodzi o dzieci. Dobra, mamuśka. O, pięknie, Katarzynka, znalazłaś sposób. Uczymy się. Super, zobaczmy, od 80% zaczynaliśmy. Ile uda nam się nauczyć podczas tej czynności całej? Dziecko jest zbyt znudzone. Trudno, teraz następnego słowa ciebie uczymy. My musimy zdobyć tego mega rodzica. Hayley za chwilę zdobędzie, która w ogóle oczy ma podkrążone na maksa. Gdzie ona?
Tu, ale nie możemy jej kliknąć? No patrzcie, się zbagowało coś. Och, dopiero teraz. Nowy poziom 8. Także kończ już i... O Boże, o Boże. Kończ i patrz do siebie do łóżka. No mamuśka, dawaj, ucz ją. Ja wiem, że ona też jest śpiąca i zaraz pewnie nam to cofnie, ale trudno. Ale ucz ile wlezie. Ile mamy procent? 83. O Jezu, jak to wolno idzie. Zostawmy już ją w spokoju. Niech matka idzie spać. Selena też już idź spać. A jutro pouczymy Jasina, <laughs> który będzie w pełni sił. On i tak nie ma teraz dużo do roboty. Czeka na papierki, więc nic takiego nie robi. Stary, jakoś mu idzie. Zobaczymy, czy dzisiaj w ogóle napisze tą piosenkę. Jest trochę głodny, ale powinien dać radę chociaż. Dużo mu brakuje. 4:00 rano, Kimberly wstała, już sobie wcina. A co ty w ogóle jesz? Pinchosy. Szkoda, że nie te pierogi, co zrobił Jasin wczoraj. Na pewno są pyszne. A Jasin całą noc grał. Jest tutaj <laughs> trochę nieogarnięty, no ale ta piosenka idzie troszeczkę jak krew z nosa. Zobaczymy, czy w ogóle uda mu się to ukończyć. Fajnie by było. Zostanie wtedy tylko jedna piosenka do końca. Matka będzie coś z kotem się głaskać. A co ty byś chciała? O czym marzysz? Flirtować ze sobą? Okej. Za chwilę poflirtujesz sobie w łazience przed lustrem, albo nawet w tym lustrze. O, tu coś się zepsuło. Zamień. Nałóż makijaż, popraw makijaż, ale fajny! To na pewno jest Slice of Life, więc zaraz pójdziemy się umyć i nałożymy makijaż. O, i tu możemy użyć perfum. Boże, ja nic nie wiem o tym modzie, zaraz to ogarnę. Matka, dzisiaj się wyszykujesz po prostu do pracy na maksa. Dziś w ogóle jest środa, co oznacza, że mamy urodziny Brandona, więc musimy za sekundkę kończyć odcinek. Ogarniemy matkę na ten piękny dzień. Niech ona poflirtuje ze sobą. Jaki śnieg! Śnieżyca jest, słuchajcie. I będziemy kończyć, ponieważ na następnym odcinku będą urodziny dziada naszego, w sensie Jasina, który zostanie dziadem. Zastanawiam się, co powinienem dzisiaj zjeść. Słuchaj, ty już wstałeś? Ty się w śnie zastanawiasz? No to wstawaj, bo matka przecież na tobie wychowawczy będzie zaraz ćwiczyć. Jasin sobie zje resztki, matka się ogarnie, ponieważ ja muszę zobaczyć, jak wygląda nałożenie makijażu. Chodź, umyj no tutaj zęby najpierw, bo w łazience jest mało miejsca, także umyj zęby. Jasin posprząta potem to. I jak umyjesz, to podejdziesz tu do lustra i nałożysz makijaż. Ja muszę zobaczyć, jak wygląda nakładanie makijażu w Slice of Life. Pokaż no to. O kurde, normalnie pomadkę użyła, ale fajnie. I co tutaj masz teraz za nastrójnik? 6 godzin. Kimberly nosi makijaż. Fajnie. No to teraz poczekaj, przebierz się. Stroje, zmień strój. Może dzisiaj sobie ten założymy piękną garsonkę, czy tam zestaw i użyjemy perfum. O kurde, pryska się. Mega fajnie to wygląda. Możemy jeszcze dać zwiększ pewność siebie.
Hayley przechodzi przez etap. Dobra, cichutko. Ona, słuchajcie, się świecić będzie przez te perfumy? Przez 6 godzin. O kurde blade, nie wiem, nie wiem. Czy ja chcę? Sprzątnij. No i słuchajcie, taką oto świecącą Kimberly, na którą kot po prostu patrzy z przerażeniem. Zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że miło wam się oglądał taki nieogarnięty odcineczek z Katarzyną. Zapraszam was jutro na urodziny Brandona. Wszyscy jesteście mile widziani. Życzę wam tymczasem miłego dnia, wieczoru, weekendu, w zależności od kiedy... On przestał pisać piosenki! Zaraz go zabiję. W zależności od tego, kiedy mnie oglądacie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!